Jest poranek, dzień czwarty wyprawy, godzina siódma sześć. My startujemy dzisiaj na Sveti Jure i na Rivierę Makarską. Plan jest taki, żeby dolecieć do Dubrownika. Zobaczymy, jak wyjdzie. Pogoda ma być. Nie chcemy się też zarzynać jakoś mocno, więc będziemy sobie tam na spokojnie lecieć. Od rana pakowanie. Trochę Pekin, no ale już tak to, tak to wygląda u nas. Cześć Daruś. Jak minęła nocka po wczorajszych przygodach?
Przebojami.
No to wczoraj dzień raczej z przebojami. Darka ukąsiwszy coś w twarz, o tak ładnie tutaj wygląda, zaokrąglony, elegancko. Nabrał kształtów. Motocykle już przygotowane, spakowane. Darek jeszcze kończy coś tam. I możemy ruszać w trasę dalszą. Dzisiaj Riviera Makarska. My zatrzymaliśmy się w Primoszten. Przy, podjechaliśmy pod pomnik Matki Bożej z Loreto. A taki widoczek mamy z parkingu. Jest bajecznie. Podjazd osiemnaście procent, nie?
No kurde.
<laughs> Pion, no.
Pion.
Mega. No jeszcze nas czeka trochę wspinaczki, może nie tak daleko, ale z buta coś musimy iść. No jest stromawo tutaj. Zaraz po wyjeździe z Primoszten dojeżdżamy na wzgórze Kremik, gdzie znajduje się pomnik Matki Bożej mierzący siedemnaście metrów o wadze czterdziestu pięciu ton i jest poświęcony patronce miasta Primoszten. Z miejsca tego rozciąga się wspaniały widok na Primoszten i okoliczne wybrzeże, co czyni go bardzo popularnym punktem widokowym.
Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów docieramy chyba do jednego z najpiękniejszych zakątków Chorwacji, czyli do Riviery Makarskiej. To bardzo malownicza część wybrzeża Adriatyku. Rozciąga się na długości pięćdziesięciu trzech kilometrów. Riviera Makarska to miejsce, gdzie góry Biokovo spotykają się z krystalicznie czystym morzem. Można tu znaleźć zarówno żwirowe, jak i piaszczyste plaże, otoczone bujnymi lasami sosnowymi. Następnym etapem naszej podróży był właśnie Park Biokovo i Skywalk oraz góra Sveti Jure.
Po przejechaniu Makarskiej, Tucepi dojeżdżamy do Parku Przyrody Biokovo, w którym znajduje się Skywalk. To obszar chroniony, pełen unikalnej flory i fauny. Wjazd do Parku Biokovo to koszt około osiem euro. A droga jest bardzo kręta i wąska. Ciężko jest się tam minąć, tym bardziej, że jeżdżą też tam autokary. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Parku Przyrody Biokovo wybuchł pożar, który objął około siedemset hektarów trawy, niskiej roślinności i lasu sosnowego, co możecie teraz zobaczyć na filmie. Akcja gaśnicza trwała kilka dni, angażując około trzystu pięćdziesięciu strażaków i dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pojazdów. Na szczęście pożar nie zagraża bezpośrednio okolicznym miejscowościom, ale park został zamknięty do odwołania. Na szczęście pod koniec września my mogliśmy już do niego wjechać. Jednak ogrom spalonego lasu zostawił w nas niezatarte wrażenia. Trasa do parku wiedzie przez malownicze krajobrazy wznoszące się na wysokość tysiąc dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Skywalk znajduje się na przełęczy Ravna Vlaska, mniej więcej na trzynastym kilometrze drogi prowadzącej na szczyt Sveti Jure. Droga jest wąska i asfaltowa, co dodaje jej uroku, ale wymaga ostrożnej jazdy. Przy Skywalk Biokovo znajduje się niewielki parking oraz toaleta.
Jesteśmy w rezerwacie Biokovo, w trasie na Sveti Jure. To jest po prostu bajecznie.
No jeszcze taką trasą to nie jechaliśmy.
No nie.
Nigdy.
Tak, tak widokową zajebiście.
Tak widokowej nigdy.
Zresztą pokażę wam namiastkę tego.
Tam jest Makarska w dole. Przejdź trochę, zobacz.
Nawet nie wiem, czy to nie jest Baśka woda, wiesz?
Nie. No co ty?
Tak? A może?
Tu masz Makarsko, zobacz. Te, te. W tamtym to był młody, w tym wysokim, dużym.
Mhm.
Wyspy za wyspy widać. Idziemy na to widokówę.
Idziemy, no na trasie. Poczekaj jeszcze. Skywalk Biokovo to półkolista platforma, która wystaje poza krawędź klifu, dając odwiedzającym wrażenie unoszenia się w powietrzu. To miejsce nie jest dla osób o słabych nerwach, ale dla tych, którzy odważą się wejść na szklaną podłogę, nagroda jest wyjątkowa. Panoramiczne widoki, które na długo pozostaną w pamięci. W mojej ocenie ten przeszklony taras zawieszony na wysokości tysiąc dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza jest jednym z najbardziej spektakularnych punktów widokowych w Chorwacji.
Zaraz ze Skywalku Biokovo udaliśmy się jeszcze bardziej krętą drogą i jeszcze ciekawszą, jeszcze bardziej wąsko, na górę Sveti Jure, czyli górę Świętego Jerzego. To najwyższy szczyt pasma Biokovo w Górach Dynarskich, osiągający wysokość tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa metrów. Jest to drugi co do wysokości szczyt w Chorwacji. Sveti Jure znajduje się bardzo blisko wybrzeża Adriatyku, niedaleko Makarskiej, co sprawia, że jest bardzo popularnym celem wycieczek zarówno dla turystów, jak i dla miłośników górskich wędrówek. Na szczycie tej góry kiedyś znajdowała się siedemnastowieczna kaplica poświęcona świętemu Jerzemu, od której ta góra wzięła swoją nazwę. Warto naprawdę tam też podjechać, jak będziecie w tych okolicach. Widoki są niesamowite.
Missing someone. Love with all your missing someone.
Wbiliśmy na Sveti Jure. Widoczek jest stąd po prostu obłędny. Pewnie poznajecie to słynną wieżę. A widok mamy taki.
And you, and you, and you, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone.
Is as normal. Missing someone.
Ja jeszcze nie widziałem czegoś takiego jak żyję.
Ani ja. Przekozacko jest. No muszę powiedzieć, że Sveti Jure zrobiło naprawdę na nas fajne wrażenie. Ekstra jest.
I am sad and so lonely.
Mały postój w trasie. Jesteśmy za Makarsko, zjechaliśmy ze Sveti Jure i szukamy noc, noclegu.
Co? Wyspa?
Może być wyspa.
Z basenem?
A jak? Oliwki. Tylko jeszcze nie dojrzałe, nie? Drzewo oliwne. Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów docieramy na nocleg do miejscowości Bacina. Tak jak Darek wcześniej wspominał, nocleg rzeczywiście mamy z basenem. My dotarliśmy na nasz nocleg. Co jest najfajniejsze, mamy basen, bo tak chcieliśmy. Jutro będziemy chyba skakać na główkę do niego. O, widać chyba. Tylko zapomnieli dodać, że już nie ma w nim wody. Wieczorem jeszcze wjechała pizza tego dnia i trzeba było kłaść się spać, choć następny dzień pogodowo nie nastrajał nas optymizmem. Ale o tym dowiecie się za chwilę. To kuźwa, ja przychodzę spać, a tu patrz, taka niespodzianka na moim łóżku.